Podsumowując bardzo ogólnie, ostatni rok był dobry dla Stowarzyszenia Zamek Czocha.
Liczby świadczą na naszą korzyść, bo dwudziestu nowo przyjętych członków jest to dużo. Przy sytuacji, jaka niestety w Polsce działa że, i funkcjonuje, gdzie no niestety społeczeństwo bardzo mało chce działać na temat stowarzyszeń, na temat takiej działalności pro publico bono. To nas cieszy. Cieszą nas również imprezy, gro imprez, które wykonaliśmy i które jeszcze zamierzamy w dalszym ciągu robić na rzecz propagowania Zamku Czocha, propagowania regionu, no i propagowania historii tego regionu.
W roku dwa tysiące czternastym stowarzyszenie już teraz ma zaplanowaną organizację czternastu imprez.
Praktycznie rzecz biorąc, no, wychodzi tutaj z kalendarza, że przynajmniej jedna z, z odrobinką imprez powinna być w miesiącu. A więc to są te imprezy i ta przyszłość. Przyszłość również pokładamy w nowych członkach, którzy no, są osoby i mamy i historyka filozofii, świeżo pozyskanego historyka sztuki, a więc mamy nadzieję, że te osoby będą nas wspierać i również one będą determinowały całe stowarzyszenie, łącznie z zarządem, do dodatkowych imprez, do dodatkowych działań.
A to nie koniec działań w bieżącym roku.
Jestem po na przykład bardzo zaawansowanych rozmowach z właścicielami, to jest obszar tutaj poznański, wystawy o historii, o historii rozpracowania Enigmy, prawda? To są dwadzieścia trzy piękne plansze, które były w Sejmie, w Senacie, w Unii Europejskiej i udało nam się jakby zdobyć przyrzeczenie, że w dwa tysiące czternastym ta wystawa może trafić do Zamku Czocha. To jest piękne miejsce, żeby pokazać tutaj prawdziwą historię twierdzy szyfrów.
Będą nowe kontakty, praca z młodzieżą, prowadzenie grup rekonstrukcyjnych, wystawianie ciekawych zbiorów kolekcjonerów czy sprowadzanie i wystawianie historycznych sztuk teatralnych.
Jesteśmy w trakcie zawiązywania współpracy z Stowarzyszeniem Marksburg, Stowarzyszeniem Zamków Niemieckich, którego prezesem był pan Bodo Ebhardt, który zresztą przebudował Zamek Czocha i Zamek Grodziec.
Chcemy wrócić do zamkowych spotkań z historią, chcemy tutaj parę innych imprez odbyć. Chcielibyśmy przede wszystkim w miarę możliwości kontynuować naszą działalność organizacji ruchu turystycznego.
Jednak w ostatnim czasie stowarzyszenie dość wyraźnie odczuwa, że stosunek dyrekcji Zamku Czocha do Stowarzyszenia Zamek Czocha, delikatnie mówiąc, kostnieje.
Powinniśmy mieć godnego partnera do rozmowy. Mało tego, ten partner był jednym z założycieli, z ojców założycieli naszego stowarzyszenia. To dzięki nim mamy zapis statutowy, że siedzibą jest Zamek Czocha. Dzisiaj się to kwestionuje, ale nie pokazuje się opinii prawnej. No jest takich wiele różnych, czy dzisiaj na przykład każe nam się po raz pierwszy po siedemnastu latach płacić za wynajęcie sali w celu odbycia Spotkania walnego zgromadzenia członków stowarzyszenia. Dobrze, możemy ponosić te koszty, bo, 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 bo ludzie chcą działać i nie można tutaj się obrażać na, na innych, ale no, no są to dla nas realia niezrozumiałe.
To samo dotyczy książek o Zamku Czocha, które napisał Janusz Skowroński.
Książka ma, jest piętnaście lat na rynku, ma cztery wydania. Jest, napis, <coughs> jest, przepraszam, jest napisana druga, która uzupełnia tę historię, czyli Perły znad Kwisy, bo ta pierwsza to była Tajemnica Zamku Czocha. I proszę sobie wyobrazić, że tych książek, o dziwo, jakimiś dziwnymi zrządzeniami losu, nie można kupić na Zamku Czocha. Nie można kupić na Zamku Czocha, gdzie no, jeszcze pół roku temu było to nie do pomyślenia. Jakieś takie są dziwne relacje.
Jednak pełni zapału działacze Stowarzyszenia Zamek Czocha mają nadzieję na ocieplenie relacji i chcą działać, bo to ich pasja.
Zapraszamy na naszą stronę internetową, tam są na bieżąco wiadomości o, o, o naszym stowarzyszeniu. No i myślę, że pozyskamy nowych członków do współpracy.